Dziś na multi do Food czeka Was bardzo kolorowy challenge z niebieskimi przysmakami. Będzie wesoło i bardzo ciekawie, więc zostańcie z nami. Ciekawe, co nas czeka w pierwszej rundzie. No to przekonajmy się. Wow, dostałam niebieską butelkę. W środku na pewno jest coś bardzo smacznego. Moja intuicja jeszcze nigdy mnie nie zawiodła. Ojej, patrz! Ta butelka ma tak wąską szyjkę, że mogę z niej zrobić prawdziwą fontannę. Super, co? Będzie więc nie tylko smacznie, ale i wesoło. Dobra, wystarczy tej zabawy. Czas na degustację zawartości butelki. I jak smakuje, Lili? Podoba ci się? Uwielbiam to! Moja intuicja mnie nie zawiodła. Monika, na co czekasz? Czas, abyś i ty podniosła pokrywkę. O ja! Ja też mam szczęście. Spójrz, jaka duża wata cukrowa mi się trafiła. Wygląda jak chmurka. A niebieski kolor sprawia, że jest jeszcze ładniejsza. Pyszności. Ciekawe, czy wata może latać jak chmurka? Jak ekstra! A ja mogę złapać tę chmurkę i ją zjeść. Super zabawa! Zarówno pysznie, jak i wesoło. A mogę spróbować waty cukrowej? Pewnie. Zaraz przyleci do ciebie niebieska chmurka. Łap! Mam! Mmm, to naprawdę jest nierealnie pyszne. A żeby jeszcze bardziej poprawić smak waty cukrowej, trzeba ją popić moim niesamowitym napojem. Daj mi też spróbować. Pewnie. Ups, chyba za mocno nacisnęłam. Nie szkodzi. Daj mi butelkę, żebym mogła się porządnie napić. No to ja rozumiem. Prawdziwa niebieska uczta. E, proponuję, żebyśmy tym razem zamieniły się talerzami. Tak będzie fajniej. Dziwne. Ciekawe, co to za butelka. Nigdy takiej nie widziałam. W dodatku z taką nietypową kulką. Mam nadzieję, że to coś smacznego. Fu, ochyda, co za kwasota! Nie, nie spróbuję więcej tego obrzydlistwa. Mam już dość. Powinnaś zobaczyć, co masz na języku. Nic na nim nie mam, spójrz. Chwilowo. Właśnie pojawiła się na nim gruba warstwa tego kwaśnego czegoś. Jak mogłaś? Po co to zrobiłaś? Nic bardziej paskudnego nigdy w życiu nie jadłam. Masz pecha. Zobaczmy, co czeka mnie pod pokrywką. Ale ekstra! No to ja rozumiem. Cała tubka czegoś pysznego. Pachnie zachęcająco. Czas spróbować tej dziwnej pasty.
Mmm, to jest takie dobre. Chyba zjem całą tubkę tego żelu. No co za pyszności. Rewelacja.
Hmm.
Mówisz, że w środku tubki jest coś pysznego? W takim razie mam pomysł na pranka. I to wszystko? Jak szybko skończyła się pierwsza tubka tego przysmaku. Dobrze, że mam drugą. Ojej! Co to za słodka ścieżka? Muszę to sprawdzić. A, jak to boli! Gdzie ja w ogóle jestem? Gratulacje! Właśnie nagrałam, jak wylizujesz podłogę w toalecie. Co mamy tym razem? Znowu jakieś słodkości w płynie. Ale teraz w bardziej nietypowym pojemniku. Ej, gdzie ja jestem? Nic nie widzę. Ojej, Lili, to wygląda naprawdę apetycznie. Tylko jak to działa? Ojej, chyba to rozgryzłam. Moje biedne oczy. Najwyraźniej trzeba wystrzelić tym płynem bezpośrednio do ust. Ojej, to jest obrzydliwe, co za kwasota! A co to jest? W życiu nie widziałam niebieskiej papryki. Na pewno nie będę tego próbować. Może jest ostra. I tak będziesz musiała. Bierz tę papryczkę i zjadaj. No dobra. Zjem maleńki kawałeczek. Mówiłam, że jest ostra. Przykro mi, i tak musisz to dokończyć. Mam nadzieję, że nie wzniecę ognia w tym pokoju. Co za okropność. Pomocy! Lili, natychmiast ugaś to! E, robi się! Uff, od razu lepiej. Ojej, jakie to kwaśne! Słabo mi. Dobrze, że tego nie jadłam. Tym razem to ja pierwsza sprawdzę, co mam. Ale super! Mam trzy opakowania mojej ulubionej strzelającej posypki. Nie mogę się doczekać, żeby jej spróbować. Wow, ale ekstra! Prawdziwe domowe fajerwerki! Odlot! To jeszcze nie wszystko. Im więcej posypki, tym większe będą fajerwerki. Przygotujcie się. Czeka was teraz prawdziwe show!
Wow! Rewelacja! Fajnie, co? Ta posypka jest naprawdę dobra. Mogłabym ją jeść do końca życia. Monika, a ty co masz na talerzu? Ja mam lody na patyku. I to kilka porcji naraz. W zestawie znajduje się aż sześć foremek. Mmm, jakie dobre! Lili, a może spróbujmy zanurzyć lody w posypce? Zapewniam, że będzie bardzo fajnie. Dobra. Ekstra. Teraz kolejny. Po co tak dużo? Na resztę lodów nie starczy. Dlaczego zawsze marudzisz? W ten sposób jest o wiele lepiej. Zobaczymy, której z nas się poszczęści. Jedna z nas wyciągnie bombowe lody. Najważniejsze to dobrze pomieszać. Spróbujmy. Ja mam zwykłe lody, ale wciąż są pyszne. No to teraz moja kolej na losowanie. Mam nadzieję, że mi się poszczęści. Hurra! Mam lody z posypką! Ja też mam jeszcze szansę na takie lody. Ojej! Myślę, że to jest właśnie to! Aaaa! Ojej, nie sądziłam, że posypka może strzelać na taką odległość. Miałaś rację. Lepiej nie jeść jej zbyt dużo. To może być niebezpieczne, ale i tak to była świetna zabawa. Monika, teraz twoja kolej, aby otworzyć pokrywkę jako pierwsza. Niesamowite! Dostałam cały talerz pysznych kulek. To super słodycze! Uwielbiam je od dziecka. Wow, są takie miękkie. Do tego dochodzi pyszny syrop znajdujący się wewnątrz każdej kulki. Mmm, to jest po prostu nierealne. Chciałabym zjeść wszystkie kulki naraz. Jak fajnie, naprawdę mogę to zrobić. Monika, ostrożniej. Rzucasz mi śmieci prosto w twarz. Ojej, najadłam się. Mam już dość tych kulek. Ostatnia, więcej już nie zmieszczę. A, Lili, co z tobą? Przestraszyłaś się? To twoje opakowania po kulkach. Nie trzeba było zostawiać ich w pobliżu. No to najwyższy czas, żebym otworzyła swoją pokrywkę. Ojej, dostałam całą strzykawkę czegoś owocowego. Co oznacza, że jest tam coś pysznego. O tak, to przypomina syrop z jagód. A ja taki po prostu uwielbiam. Swoją drogą byłoby naprawdę fajnie, gdybym wpompowała syrop do jednej z twoich kulek, Monika. Co? To będzie ciekawy eksperyment.
Okej, zaczynam. Wow! Tylko spójrz, jak duży jest ten cukierek. Największa na świecie słodka kulka. Mam nadzieję, że też jest najsmaczniejsza. Wygląda jak prawdziwa piłka, nawet odbija się w ten sam sposób. Ojej! I też naprawdę głośno pęka, przez co jestem teraz cała w jagodowym syropie. Ojej, nie chciałam, tylko się bawiłam. Subskrybuj kanał multi do Food, żeby nie przegapić równie ciekawych challenge'y. Daj znać w komentarzach, jaki kolorowy smakołyk chciałbyś zobaczyć w kolejnych filmach.